Siemano, wielbiciele Volkswagenów. W dzisiejszym odcinku pokażemy Wam Ex klasyki, jakie były w naszym posiadaniu od około piętnastu lat. Od czego zaczęliśmy i jak to się rozwijało. Pierwszym autem w naszej kolekcji była Nysa pięćset dwadzieścia dwa. Nysa dolnozaworowa. Rok już nie pamiętam, który. Pierwsze lata produkcji. Zrobiliśmy tam blacharkę, lakier. Yy, całe wnętrze obszyliśmy. Miała służyć do transportu ludzi na różne eventy, na różne wydarzenia motoryzacyjne, jak również na kawalerskie. W naszym posiadaniu była około trzech lat. To był pierwszy klasyk, który zrobiliśmy od podstaw. Zaraz będziecie widzieli, jak wyglądało wnętrze tego auta. Jakie ledy zrobiliśmy w, w kanapach z tyłu. O, tu widać właśnie, jak oświetlenie i jak blachą wyłożone było całe wnętrze po to, żeby łatwo było to zmywać. Kolejnym projektem, który przez przypadek nam się trafił, był Garbus z roku sześćdziesiątego trzeciego, Dziad tak zwany. To są pierwsze fotki tego garba. Też szybko opuścił naszą stajnię. No i kolejnym projektem, który zawitał na około osiem dziewięć lat, był Garbus Meksyk, który go zakupiliśmy zaraz po y, tym niebieskim garbie. Tutaj też bardzo dużo zrobiliśmy, on był po blacharce i po lakierze, więc to zosta-, odpuściliśmy. Zrobiliśmy w nim air ride, zrobiliśmy, zmieniliśmy koła, dużo wprowadziliśmy, obszyliśmy tapicerkę w rąby, no i tym projektem zabłysnęliśmy na scenie tuningowej mm, polskiej. Dużo eventów objechał przez Dawid w Kielcach. O, tu mamy właśnie foteczkę, jak wyglądał Dawid i prezentacja garba. To są zdjęcia fotografów, który, którzy nam robili. Kolejne eventy to Expo Moto Show w Warszawie, niżej e, Ultra Race, jedyny rok, gdzie był w Katowicach organizowane wydarzenie. Kolejny przypadek, który nam się trafił, Angol. Pojechaliśmy z Wojtkiem Sokołowskim, kolegą, zakupić do Bydgoszczy to auto. Ten garbus trafił się nam w Gliwicach. Pojechaliśmy z tym garbusem, dostaliśmy bardzo dużo części, bo chłopak, który sprzedawał, prowadził złom i dostaliśmy bardzo dużo części. Ten garbus również był robiony od podstaw. Długo nam się z tym zeszło, ale naprawdę wyglądał zacnie na koniec.
Tego garba sprzedaliśmy i w spadku po nim mamy ogóra. Szyję łabędzie, zderzaki, galerie, wszystko tu było od podstaw robione. Przez przypadek też w okolicy trafił nam się garbus, chwilę w naszych rękach. Stan nie był, był agonalny, ale my lubimy garbusy, więc przytuliliśmy takiego właśnie garba. Kolejnym projektem był Golf jeden K w kabriolecie. Fajna kolorystyka, bo biały Golf z zielonym dachem i jasnym wnętrzem, co rzadko się zdarzało. Co jeszcze fajnego było, dach był w bardzo dobrym stanie i szyba z tyłu była szklana, bo później już zdarzało się, że robili plastikowe. Wszystko funkcjonowało. Również poszedł na sprzedaż do tak zwanego Żyda. Poszedł i za niego udało nam się zakupić kolejne auto. Wszystkie, jak widzicie, na W M-ach są auta. W takim stanie pojechał do nowego kupującego. I za tego Golfa trafił nam się taki garbus z zieloną szybą, ale ta szyba zielona była zaadoptowana ze starszego modelu, bo tak naprawdę to był dziadek z roku sześćdziesiątego trzeciego, by na, by, chyba tak mi się wydaje. No i to auto, które przejechało z nami naprawdę najdłużej. Tu prezentujemy Wam, jak wyglądał reportaż w gazecie Volkswagen Trend na temat naszego Mexa Białasa. Mega fajne wspomnienia. Auto robiło ogromne wrażenie. Skręcało ludziom kręgosłupy patrzących się. No i te kciuki podniesione do góry wszystkich kibiców, co przechodzili i oglądali auto, niesamowite. Tutaj również mamy ostatnie karmany, które puściliśmy. Dużo opisaliśmy w Volkswagen Trend o naszym garbie. To jest jedno auto, które naprawdę zabłysło i którym bardzo się szczyciliśmy i gdziekolwiek nawet teraz, jak już jest sprzedany, widzą go ludzie, to mówią: Ancu, gdzie ty byłeś? Bo widzieliśmy twojego garba. Projekt Garbus, Białas na Air-Ride'zie. Tak wyglądał nasz projekt. Pięknie dziękujemy za uwagę. Już jest nas coraz więcej, zaraz dobijamy do tysiaka, więc życzymy miłego oglądania kolejnych odcinków. Pozdro, siemanara!